Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, witam Was serdecznie w Teatrze Witkacego. Obejrzeliśmy premierę spektaklu na podstawie prozy Aglai Veteranyi Dlaczego dziecko gotuje się w mamałydze? Regał ostatnich tchnień i prologu z Uprzątnięte morze, wynajęte skarpety i pani Masło w przekładzie pani Alicji Rosenau. Wystąpili Beata Halińska, Dominik Piejko, Jaga Siemaszko, Adrianna Jerzmanowska, Marek Wrona, Katarzyna Pietrzyk oraz Justyna Kowalska. Adaptacja Justyna Kowalska i Mateusz Przyłęcki. Dramaturgia i współpraca reżyserska Mateusz Przyłęcki. Zapraszamy do nas. Asystent reżysera Katarzyna Pietrzyk. Scenografia i kostiumy Katarzyna Lewińska. Czy jest Kasia z nami? Jest, znakomicie. Proszę Państwa, muzyka MichałSarapata. Reżyseria Justyna Kowalska. Proszę Państwa, ta piękna i wspaniała machina teatralna nie powstałaby i nie funkcjonowałaby tak fantastycznie, gdyby nie praca i zaangażowanie wielu, wielu osób. Pozwólcie, że teraz je przedstawię. Reżyseria świateł Dariusz Nawrocki. Zapraszamy do nas. Bez kamery. Choreografia, czyli ruch sceniczny Anita Podkowa. Projekcje wideo Marcin Szyndler. Współpraca scenograficzna Jolanta Solska. A także Katarzyna Notyńska. Ja tu się odsunę, tak? Oraz wolontariusze Gabriela Błaszczyńska, Julia Kuźniar i Kamil Lewiński. Gorące brawa. Dziękujemy serdecznie. Dziękujemy za dźwięk Natalii. Brawa. Dziękujemy za światło. Szczególne podziękowanie należą się panu Przemysławowi Trebuni za pomoc w zaprojektowaniu elementów scenografii, a chyba konkretnie tego jednego elementu, takiego bardzo niebezpiecznego. Gorące brawa, dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy panu Markowi Owczarzowi za pomoc w budowie scenografii. Brawa! Podziękowania należą się naszej ekipie technicznej, którą kieruje Arkadiusz Kudła. A w skład naszej ekipy wchodzą Sławomir Łaciak oraz dwóch panów, którzy dzisiaj tutaj pomagali w zmianie dekoracji na scenie, czyli Stanisław Ziemianek i Wojciech Całka. Jesteście, to proszę. Czy coś chcecie powiedzieć?
Ja się wstydzę. Teraz już się wstydzę. Ale nie, dziękuję wszystkim, którzy ze mną pracowali. Była to długa i burzliwa praca. Pełna wzlotów, upadków, napięć, ale wszyscy byliśmy cały czas bardzo poruszeni tym tekstem, co nas ciągle gdzieś pchało do przodu i ciągłe szukanie nowych wymiarów, nowych znaczeń tego tekstu nas porywało, no, tak myślę. I dziękuję Państwu, że Państwo są dzisiaj z nami. Ja jestem strasznie zdenerwowana. Nie jestem aktorką, więc to może też dlatego. <laughs>
Brawo! Dlaczego dziecko gotuje się w mamałydze? Dziękuję Państwu serdecznie, zapraszamy na lampkę wina. Aktorzy się przebiorą i wszyscy inni twórcy spektaklu i będą do Państwa dyspozycji. Dziękujemy jeszcze raz.